Cześć, witam wszystkich małych i dużych w mojej magicznej podróży. Ja jestem Ola i zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnych wyzwań budżetowych. A dzisiaj klasycznie zaczniemy sobie od wyzwanka stu kopert, słuchajcie. E, także nasz fioletowy binderek idzie w ruch. Odkładamy tutaj standardowo dwie dyszki i lecimy tak naprawdę z numerkiem trzydzieści siedem i trzydzieści osiem. Czyli już jesteśmy niedaleko od czterech, e, czterdziestu, e, okienek. Trochę, trochę się czuję jak przy długo, e, długoterminowym kalendarzu adwentowym <laughs> w sumie. Super, cieszę się bardzo. E, to jest tak przyjemna rzecz, e, a tak naprawdę nieduża kwota, e, do odłożenia i nawet wiadomo, nie każdy może sobie pozwolić na odłożenie, y, tych dwudziestu złotych przy, no nie wiem, w moim wypadku, e, w tym miesiącu będzie to sześć, osiem odcinków, e, czyli w sumie sto osiemdziesiąt złotych trafiło tutaj do segregatora. Dobrze mówię? Nie, sto sześćdziesiąt, przepraszam. Tak, ja, moja matematyka. E, natomiast, ym, nawet ta niewielka kwota w dziesięć złotych, jeżeli chodzi o nominał, odłożona co jakiś czas może zbudować fajny budżecik. Ym, taką naszą kieszonkę finansową, z której będzie można awaryjnie skorzystać. Także cieszę się, że, mm, że to tutaj tak fajnie rośnie, a Was klasycznie zachęcam do tego, żeby odkładać mm, grosik, nawet grosik, jeżeli jesteście w stanie. Bo jak to mówię stare polskie przy-, przysłowie, grosz do grosza i będzie kokosza, tak? <laughs> Słuchajcie, e, dzisiaj, e, wyzwanka nasze klasyczne. Za każdym razem łapię się na tym, że myślę, że to jest brudne, a to jest, e, nadruk. Dobrze mówię? No tak, to są takie jakby złotawe plamki od gwiazdek czy coś i to jest nadruk. E, to nieważne, to już taka dygresja. E, zadanka klasyczne, więc sobie otwórzmy, zobaczmy, nad czym my tu stoimy. E, ja przyznaję, że musiałam cofnąć mojego gnoma, bo po tym nagraniu i tym, tych, co, co jakby kojarzą sytuację, ja powiedziałam, że już nie będzie więcej nagrań, ale jednak są, bo uciekł mi jeden tydzień października. <laughs> To musiałam mojego gnoma tutaj, e, cofnąć do kieszonki, bo już przygotowałam sobie, e, znaczy wyciągnęłam go i przygotowałam listopadowego do zapodania. Mm, ale tak, e, gnom wrócił, oktober, czyli październik się jeszcze nie skończył, a my dzisiaj wrzucamy tutaj kolejne dziesięć złotych i od tego zaczynamy.
Na tym żeśmy ostatnio skończyli, więc tutaj również zaczynamy. A ja nie miałam tego zasuwać. Aha, ja sobie wezmę, słuchajcie, wezmę sobie kalkulator. Mamy osiemdziesiąt złotych minus dyszkę w tej chwili. O, tak sobie może gdzieś go tu troszkę ciasno się robi. Tu są moje e, drobne, tu mamy te nasze siedemdziesiąt złotych, którym dzisiaj będziemy manewrować. Więc może tak powiedzmy to odłożymy. Zapisuję dychę. Przypominam, że w gnomie miesięcznym odkładamy tyle, ile jest, jaki jest numer miesiąca, więc w październiku odkładamy po dyszce. Wrzucam i lecimy sobie z drugim wyzwankiem. Drugie wyzwanko to jest nasz przeuroczy żółwik. Ja, tak jak mówiłam, chyba nie przestanę się zachwycać nią tutaj. I żółwik dostaje dwa złociszki. Zakolorujemy sobie kolejne serduszko. I dorzucamy dwa złotka. O, a nie odjeżdżaj, nie odjeżdżaj. Tu sobie oczywiście rzucamy minus dwa i lecimy z kaktusem. Z kaktusem, na którego nie wybraliśmy ostatnio celu, słuchajcie. Więc to jest rzecz, którą możemy sobie wykonać. I przypominam, że ostatnimi czasy też źle dobierałam cel, ale, ale sprostowałam to, że, że zdaję sobie sprawę jakby z tej mojej gafy. Więc już sobie tutaj wracam do tej odpowiedniej zakładki. O, tak to wygląda. Najpierw rzucamy dziesiątką, a potem jeżeli wypadnie dziesiątka, to rzucamy czwórką. Takie jest założenie. Ja tylko szukam właściwej kostki. Tu mamy naszą wieżę do rzucania, więc sprawdźmy. Wypada czwórka, czyli mamy jedzenie na mieście, słuchajcie. Okej, niech będzie jedzenie na mieście. Ja sobie wpiszę to po prostu jako J M, J N M. I tutaj mamy odkładać po pięć złotych. Więc w sumie może też serduszko zostawimy. O, to jest takie, myślę, w miarę sympatyczne. Także rzucamy pierwsze pięć złotych do naszego kaktusika. Ostatnio żeśmy sobie go dokładali tutaj do naszego zestawu, ale nie doszliśmy do tego, żeby go użyć. Także teraz się udało. Okej, ee, muszelki. Muszelki, które też już są blisko końca, jak myślę. Muszelki, w których to mogę wyrzucić, w których rzucamy sobie kaszustką. Dobrze mówię? Tak, kaszustką i wypadło nam pięć. To zaznaczamy piątaka.
Okej. I zostały nam trzy muszelki. No, wydaje mi się, że nie zrobimy na tyle rund, żeby można było do, dojechać aż do końca. No zobaczymy, zobaczymy. Wyzwanie świąteczne. Wyzwanie świąteczne, czyli Mikołaj. I Mikołajem oczywiście rzucamy sobie kostką i wypadła nam jedynka, słuchajcie. No to jak jedynka? No to jedynka, nie? Nie będziemy tu się oszukiwać na razie. <laughs> Na razie. <laughs> Wrzucamy w takim razie złotóweczkę. I teraz przechodzimy, przechodzimy do gry. Sobie to na chwilę odłożę na bok i przysunę naszą gierkę. Wezmę tu jakiegoś pionka. Tu żeśmy ostatnio skończyli. Tu żeśmy skończyli. Ja już zaznaczam, że tu byliśmy. Tak. I rzucamy kostką, gdzie nas zaprowadzi. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Więc trafiamy tu i dodajemy cztery złote. Odkładam to na bok, bo na pewno jeszcze do niej dzisiaj wrócimy, przynajmniej mam taką nadzieję. I dorzucamy sobie tutaj do zestawu cztery złote. Te koperty będą strasznie ciężkie, powiem Wam, jak, e, jak zakończę te wyzwania. Więc na pewno jak tylko dostanę, jak będę planować wyciągnięcie gotówki z banku, to sobie popodmieniam te monety na banknoty. E, znacznie łatwiej się z tym potem dealuje wszędzie. Ech, ale do, na to przyjdzie czas. I gnom, słuchajcie, gnom po raz ósmy w tym miesiącu. Czy to nie jest świetne? Słuchajcie, to już jest osiemdziesiąt złotych. osiemdziesiąt złotych. Czajcie to? Ja po prostu nie ogarniam, jak płynnie to wychodzi. Yy, trochę sobie powietrzymy. W ogóle uwielbiam te gnomy. Bardzo mi się podoba, e, podobają te artystyczne obrazeczki. osiemdziesiąt złotych, które trafi później na zdrowie. No mieć, a nie mieć, słuchajcie. Jeszcze szczególnie przy tej pogodzie, jaka jest teraz. E, dobrze, kolejne dwa złote trafiają do naszego żółwika. O, więc serduszko sobie zakolorujemy. Ja sobie tutaj posprawdzam, bo mi dużo piątek zostało. Potem będziemy świrować i próbować to rozmieniać, jak przyjdzie pora. Ale to na razie jakoś dajemy radę. Ok, czyli żółwik jest za nami. Proszę, proszę. Jest i nasz kaktusik z kolejną piąteczką dzisiaj. Kolejny piątak wskakuje do super pozytywnego kaktusa. Kaktus, myślę, o, wizualnie mógłby się dogadać z żółwikiem, no nie? Patrzcie, jaki jest, w sensie stylistycznie takie mega urocze. <laughs> No dobra, no dobra. Muszelki. Co nam ta muszelka każe tu dzisiaj? Trzy. Trzy. Dobrze. Czy ja tego piątaka odjęłam? Chyba nie odjęłam. Poczekajcie. Dwie dyszki. Trzy. O, nie odjęłam, czyli odejmuję piątaka i odejmuję trzy złotki. Czyli mamy trzydzieści trzy złote nam zostały do naszej zabawy. Okej. No ciekawe. Fajnie by było skończyć tą muszelkę, ale na bank dwóch rund nie zrobimy. E, Mikołaj. Panie Mikołaju, a pan teraz co? Jedynkę? No nie ma jedynki. To co, robimy kolejną najmniejszą? Czy turlamy dalej? Może turlamy dalej, nie? Piątka, o proszę. Piątka wskoczyła. Piątkę możemy sobie zrobić tą na przykład. No i od razu sprytnie poszło. Piąteczka. Piąteczka Mikołaju. Proszę bardzo. I teraz przechodzimy do e, kolejnej rundki w naszej grze. Kolejna rundka, czyli bierzemy grę. Zaznaczamy tą czwórkę, na której żeśmy skończyli ostatnio. Tak, tu z boku postawię, żeby nie rozmazać. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie w miarę. I turlamy. Turlamy, zostało nam pięć. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli dwójka, słuchajcie. Oczywiście mijam te pola, które już żeśmy wykorzystali. Także stajemy tylko na tych polach, które były jeszcze nieaktywne. Ale w związku z tym do naszego zestawienia trafiają dwa złote. Ja sobie teraz tu wyciągnę trzy. O, i wrzucę piątkę. Tak to zrobimy. Super. Już Wam tu przestawiam. Już straciłam rachubę, nie? E, dwadzieścia sześć, czyli minus piątka i minus ta trójka, którą żeśmy... Yy, nie, czekajcie. Teraz wrzuciłam trójkę. Nie, teraz wrzuciłam dwójkę, a tu była piątka. Dobrze mówię? To była piątka, to było siedem. Czyli piątkę odliczyłam, dwójkę minus dwa, dwadzieścia sześć. Zgadza się? Już przeliczam. Rzucam szybko okiem, słuchajcie. Tak, mamy dwadzieścia sześć złociszy jeszcze w naszym, w naszym rondelku, że tak to nazwę. I co? I prawie, że dobijemy do stówki, słuchajcie. Prawie, że. Ha! No dobra. W takim razie, w takim razie nie pogardzę kolejną dyszką dla naszego gnoma.
Ja bym bardzo życzyła sobie, żeby wszystkie miesiące w tych wyzwaniach gnomowych tak wyglądały, szczerze mówiąc, bo tu się zbiera bardzo fajna kwota. No i mam nadzieję, że, że każdy z Was ma takie wyzwanko, w którym co miesiąc udaje mu się zebrać chociaż jakiś kawałek, jakiś procent tego, czego potrzebujecie. A jest zawsze pocieszające. Oczywiście, że są też trudne miesiące. Ja na przykład w tym miesiącu miałam bardzo dużo wydatków. Nie powiem, że nieplanowanych, takich, na które też miałam gdzieś tam pieniążki odłożone. Ale jak zobaczycie sobie podsumowanie miesiąca, to zobaczycie, że ten budżet odłożony dosyć mocno uszczuplał. Trudno, ale na to to jest, tak? Jakby ja się cieszę, że mogłam sobie po prostu na te zakupy pozwolić, nie martwiąc się o to, że, że nagle trzeba te pieniądze wyczarować. Także to chyba o to chodzi w budżetowaniu. Dorzucamy piątaka do naszego, do naszego kaktusika. O, proszę bardzo. I słuchajcie, chyba trochę zcheatujemy, co? Rzucimy sobie tu dwa razy i skończymy sobie ten, te muszelki. Co wy na to? Ja wiem, że tak nie powinno być, ale trzy złote i dwa złote, czyli piątak tu trafia. Wrzucam pięć złociszy i już sobie to sprawdzimy teraz, jak to powinno wyglądać. W sumie nie wiem, po co to wrzucam, jak powinnam to wyciągnąć. E, powinniśmy mieć tu trzy, pięć, e, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, e, trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, czterdzieści trzy złote. Jeśli dobrze liczę, to powinniśmy mieć tu czterdzieści trzy złote nazbierane, słuchajcie. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i trzy. Mamy czterdzieści trzy złote, które trafią na ciuchy. O proszę, jaka odmiana. Ja sobie to odłożę na bok, potem to e, oczywiście na koniec miesiąca właśnie w podsumowaniu, czyli tak naprawdę w następnym filmiku będziemy, e, będziemy oglądać, liczyć i tak dalej i dorzucać do odpowiedniej puli. Natomiast ja tutaj mam e, przygotowane kolejne wyzwanko. E, wyzwanko od Saving with Tiffany. E, Just waiting on my financial empire to grow any day now. E, również wygląda mega uroczo. <laughs> Myślę, że wygląda całkiem sympatycznie. I tutaj sobie też będziemy rzucali kostką i myślę, że może będziemy rzucali ósemką. Co by na to? Ja sobie tu zapiszę K osiem.
O. I, mm, i musimy znaleźć cel na to wyzwanie. Więc to sobie odłożę, żeby nam wyschło. Tu zostały cztery złote, więc ten kalkulator mogę odłożyć na bok na razie. Biorę sobie dziesiąteczkę. Rzucamy najpierw K dziesiątką. I co nam wypada? Dziewiątka, a dziewiątka to wakacje. Super. Bardzo mi się to podoba. W takim razie notujemy, że moje Financial Empire idzie na wakacje. Subcio. E, niech to sobie trochę przeschnie. A my możemy iść jeszcze do Mikołaja. E, I w Mikołaju rzucimy sobie kostką. Wypada nam jedynka, której już nie ma. Wypada nam trójka, której też nie ma. Więc może po prostu wrzućmy te cztery złote tutaj. Ja wiem, że to jest znowu drobne oszustwo, ale w sumie jeden plus trzy to cztery. <laughs> Więc wrzućmy sobie może tutaj po prostu tego, tą kosteczkę. I zostaną nam trzy kostki do zrobienia w Mikołaju. Okej, w sumie mogę od razu schować to wyzwanko. Tym samym następny raz będziemy zaczynali od gry, więc zakładamy sobie tutaj mój magnesik na grę. O. Tutaj mamy nowe wyzwanko. Ciekawe, czy się zmieści, bo w sumie nie mierzyłam. A, zmieści się. Dobra. Tutaj mamy naszego kaktusika, który już pierwsze swoje plony i owoce zebrał. <laughs> Także cieszę się bardzo, bo też to w miarę sprawnie idzie. Te wyzwania takie mini są mega sympatyczne. To są oczywiście niewielkie kwoty, ale za to e, można szybciutko przez te wyzwania przejść. Dzięki temu e, no czuję się też taki postęp. Wydaje mi się, że, że to jest takie podbudowujące, kiedy każde kolejne wyzwanie gdzieś się tam e, udaje zakończyć. A i oczywiście nasz gnom, ja sobie go tu wrzucę, ale wiadomo, że ten gnom stąd również wyleci na podsumowanie miesiąca. No, z gnoma jestem turbo zadowolona. Zresztą w tym miesiącu udało się dosyć sporo wyzwań w ogóle zaliczyć, także jest to bardzo owocny miesiąc, przez co trochę stresuję się listopadem, bo na razie widzę, że jest tak, miesiąc jest super, miesiąc jest słabiej, miesiąc jest super, jeżeli chodzi o skończenie wyzwań, więc ciekawa jestem, jaki będzie listopad i czy przełamie tą passę i będzie również owocny w skończone wyzwania. Ale dobrze, z ciekawości na grze zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć pól, słuchajcie, także pięć rund do ogrania gierki. Hmm.
Ciekawie. No już bliżej niż dalej końca. Dobrze, moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejsze e, wspólne posiadówki, za obejrzenie tego e, odcinka. Tak jak wspominałam w kolejnym odcinku, czyli w środę, e, zobaczymy się w podsumowaniu miesiąca. Um, tak, myślę, że uda mi się nagrać we wtorek takie podsumowanie, tak żebyście mogli sobie je zobaczyć, a w sobotę wtedy będziemy mieli szansę zerknąć na budżet na listopad. O ile nie wyrzucę go z YouTube'a, nie zapomnę wrzucić ponownie. Ech, długa historia, ale dla tych, co chcą ją poznać, zapraszam do poprzedniego <laughs> odcinka. Dzięki Wam bardzo jeszcze raz za oglądanie. Dużo pozytywnej energii w te paskudne dni Wam wysyłam i życzę Wam dużo zdrówka. Do zobaczenia. Pa, pa!